Wyspy Owcze to niewielka grupa wysp na północnym Atlantyku, mniej więcej w połowie drogi między Norwegią a Islandią. Przez większość swojej historii należały do Norwegii, co miało sens ze względu na ich bliskość geograficzną. Obecnie jednak należą do Danii, która jest daleko i nie chce już rezygnować z wysp. Mają one ogromne znaczenie strategiczne dla Danii i stanowią ważną placówkę w bitwie o Arktykę. Dziś przyjrzymy się ekscytującej historii tego odległego archipelagu. W jaki sposób wyspy stały się własnością Danii i dlaczego będą odgrywać niezwykle ważną rolę w przyszłości. Zapraszamy do oglądania. Wyspy Owcze składają się z 18 dużych wysp, z których 17 jest zamieszkanych, oraz łącznie 779 innych archipelagów. Zostały one utworzone przez aktywność wulkaniczną i lodowce epoki lodowcowej. Pierwszymi znanymi osadnikami na wyspach byli irlandzcy mnisi, którzy wyruszyli na wyspy w VIII wieku naszej ery i osiedlili się tam. Ich śladem w IX wieku podążyli tak zwani Norsemeni. Oni też nadali im swoją nazwę, która w języku staronordyckim oznacza Owcze Wyspy. Wielu z pierwszych osadników przybyło z Norwegii w poszukiwaniu nowego domu. Wraz ze stałym wzrostem populacji powstała administracja polityczna, znana jako pierwszy na świecie parlament. To tutaj przywódcy różnych wiosek spotykali się i wspólnie głosowali nad najważniejszymi decyzjami. Jednak norweskiemu królowi nie podobał się fakt, że coraz więcej Norwegów emigrowało na wyspy, dlatego wysłał swoich żołnierzy, aby przejęli wyspy. Od około 1000 roku należały one do Królestwa Norwegii i pozostały tam aż do 1814 roku, choć równowaga sił w Norwegii zmieniała się w tym czasie wielokrotnie. Doprowadziło to do unii personalnej między Norwegią a Danią w XIV wieku. Jednak na przestrzeni wieków Dania coraz bardziej przejmowała wiodącą rolę w ramach tej unii, w wyniku czego Dania również coraz bardziej przejmowała kontrolę nad Wyspami Owczymi. W 1814 roku, w trakcie wojen napoleońskich, Unia ta ostatecznie się rozpadła, a Norwegia przeszła na unię personalną ze Szwecją. Z drugiej strony Dania pozostała sama i otrzymała Grenlandię, Islandię i Wyspy Owcze w ramach Traktatu Kilońskiego. Mieszkańcy Wysp Owczych nie byli z tego powodu entuzjastycznie nastawieni. Zawsze podkreślali swoją niezależność ze względu na dużą odległość od kontynentu europejskiego oraz własny język i kulturę. W rzeczywistości dążyli do niepodległości, aby móc ponownie samodzielnie zarządzać swoimi sprawami. Dania była jednak zdeterminowana, by utrzymać swoje terytorium. Istniejący parlament Wysp Owczych został zniesiony, ustanowiono duńskie sądownictwo i wprowadzono duński jako język urzędowy.
Z politycznego punktu widzenia doprowadziło to do wielokrotnych ruchów niepodległościowych na wyspach w ciągu następnych kilku dekad, ale pod względem gospodarczym wyspy czerpały ogromne korzyści z bycia częścią Danii. Dania promowała zorientowany na eksport komercyjny przemysł rybny. Stworzyło to nowoczesną gospodarkę rynkową na wyspach, zwiększyło dobrobyt i pobudziło wzrost populacji. Do dziś jest to najważniejszy sektor gospodarki Wysp Owczych. Odpowiada on za 95% przychodów z eksportu. Podczas II wojny światowej Dania została podbita przez Niemców, po czym Brytyjczycy przejęli wyspy, aby chronić je przed niemiecką inwazją. Pomimo tego, że wyspy zostały później zwrócone Danii, pragnienie niezależności od Danii ponownie wzrosło. Wyspy głosowały również wąsko za niepodległością w referendum, ale nie zostało to uznane przez Kopenhagę. Niemniej jednak rząd w Kopenhadze musiał pójść na ustępstwa wobec wysp, dlatego od 1948 roku uzyskały one znacznie większą autonomię. Ustanowiono samorząd pod zwierzchnictwem Danii, z własną flagą i walutą. Język farerski uzyskał status języka duńskiego. W przeciwieństwie do Danii, wyspy nadal nie są częścią Unii Europejskiej. Niemniej jednak wyspy nadal oficjalnie należą do Danii. Ze względu na rosnące znaczenie Arktyki, w której szczególnie Rosja i Chiny chcą odgrywać ważną rolę, Dania również uznała strategiczne znaczenie wysp. W tym roku duńskie Ministerstwo Obrony ogłosiło plany zainstalowania radaru nadzoru powietrznego na wyspach w celu wzmocnienia duńskich zdolności obronnych i nadzoru w Arktyce. Jeśli Arktyka będzie nadal rozmarzać w nadchodzących dziesięcioleciach, wyspy będą również odgrywać ważną strategiczną rolę jako baza dla wypraw na północ i wydobycia surowców, takich jak ropa i gazowa. Obecnie na Wyspach Owczych żyje około 50 tysięcy mieszkańców, co odpowiada mniej więcej populacji Grenlandii, która pełni podobną rolę i pozostaje częścią Danii pomimo posiadania praw autonomicznych.